No hejka naklejka, witam was bardzo serdecznie w ostatnim odcineczku, jeśli chodzi o Fortnite, takie zwykłe gierki. Będzie strumyk z Fortnite'cika za 7 godzin 22, co za 7 dni i około 20 godzin oraz 53 minuty 26 sekund, czyli tak 2 godziny przed eventem zacząć już grę w Fortnite. Nie wiem, czy wrzuciłem ostatecznie ten film z sezonu tam 7. Jeśli nie wrzuciłem filmu z sezonu 7, to macie problem, bo już go nie mam na dysku, usunąłem go sobie. Ale jest sezon X, jest sezon 9, więc czas się pobawić. Cel na dzisiaj to 5 fragów, 3 gierki, no i co, po prostu lecimy. Ale to są <laughs> bezduszne postacie. No hejka. No ale to jest... Co to? <laughs> Co to jest? A więc obczajmy sobie mapę. Wykrzywione wieże są, lepki lasek jest. Lodowe lądowiska są, tak samo jak były tydzień temu. Zgubne ziemie chyba się pojawiły, tak mi się wydaje. Dużo nie grałem w sezonie 10, w 9 trochę grałem, ale gdzie jest super duper nowoczesne miasteczko? Co to było? Nie pamiętam. Ale jest płacząca puszcza, tak? Dobra, więc wow, nawet meteoryt jak jest. Więc no, nie ma go może na mapie. Ale dla zasady na meteoryt trzeba polecieć. Szkoda, że nie ma wulkanu, już nie ma takiego vibe'u. Zawsze uwielbiałem wulkan. No, najwyżej gościu se pływa teraz wokół wyspy i dupa jest po nas. Podziękowałem kierowcy busa? Wydawałoby się, że to w ogóle ważne nie jest, a to jest właśnie mega ważne. To jest jedna z najważniejszych rzeczy w graniu Fortnite. Podziękować kierowcy busa. Więc oczywiście na Meteor mega dużo latałem, ale naprawdę nie jestem pewny, czy... Bo wiem, że wrzuciłem, że jutro będzie odcinek z kariery Puszczą Niepołomice i wczoraj był odcinek, więc jeśli nie oglądaliście, to obczajcie. Zdecydowanie warto. Czy to mi zadacha... Wow. Mocne. Dobra, wychodzimy z meteoru, to chyba na tyle po prostu. To był cały środeczek, lecimy sobie na słone strzechy. Widzę tutaj rifcika od razu, mega fajnie. Jak ja go nie widziałem, jak go... Jak...
Na słonych strzechach są jakieś dymy. Ja muszę powbijać w końcu ten level w grze Fortnite. No i co? Chyba nie ma na razie Night City. Night City? To chyba było Night City. Nie ma także tego. Kurna. Kurna. Po co, po co, po co, po co, po co ja się bawię? Tutaj musi być full dojazd. Pamiętajcie, dzieci, kiedy macie prawie 5 fragów w pierwszej gierce z 3, to nie bawcie się flintlockiem, a jak już się bawicie flintlockiem, to błagam, weźcie, trafiajcie tym flintlockiem. Znowu nie podziękowałem kierowcy busa! No ogólnie wracając to... Jaki ja mam aim potężny, gdzie on jest? A więc pamiętajcie, dzieci oraz osoby dorosłe, zawsze kiedy bawicie się już flintlockiem albo jakimiś podwójnymi pistoletami, oto albo się nimi nie bawcie, albo trafiajcie, albo chociaż zostawcie tego suba i lajka, no nie bądźcie tacy już, nie? Nie bądźcie, nie bądźcie tacy! Boże, prawie, prawie nie dałem rady wylądować tutaj, nie? Co ja będę ich beczką nawalał? Kolego, nie pomyliło ci się coś? Nie będę nikogo beczką bił, a w sumie może. Granatki! O, dobra, ale gdzie są mechy? Gdzie są moje mechy? Gdzie są mechy? O, kolejna wiertara. Nie gadaj! Nie, nie! Dobra. Yo ho ho! Damn, brother. Buy me Prada. I sru. To są 70! Brat dostał 70! Giniesz. Zabrałeś mi fraga. Giniesz. Bombardowanie.
Jest tutaj Scar niebieski z tłumikiem. Bardzo fajna broń, ale dalej bierzemy szybki sztucer. Ale brat co dostał pompę za 7 z daleka. Moja pompa to komba to dzisiaj. Gold Scar! Gold Scar! Gold Scar! Gold Scar! To z tłumikiem. O! O! Fajnie. To bombardujemy, ale teraz czymś innym. Potem doduszamy i spamimy. Ja linen. Siemanko! Hejka, wy moje kociaki. Pani Misia! Pan morderca! O, ale tu nawala! No traf! Łatwo. I ktoś tam nawalał. Kto chce umrzeć? No chodź tu, no jak już zacząłeś. O! Tu, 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 tu. Okej, to jest actually pretty good zabawa z tym stormem do wykrywania przeciwników, ale potrzebuję. Pa! Myślałem, że się budujesz, bo chcesz. Okej, fajnie. Ja robimy 10 fragów, jeszcze brakuje wina. Oby się nie skończyło jak w poprzednim odcinku, jak nagle spadłem z dupy. Nie, nie, nie dosłownie! Ktoś tu idzie. Ktoś tu idzie. Dusimy. Ale naprawdę mega dużo jest tych przenośnych stormów, burz. O, dobra. No gdzie do mnie strzelasz, jak wykrywam gościa moim wallhackiem? Gdzie on jest? Gdzie oni wszyscy są? Ja zaraz zginę! O, co on ma? Co on ma? Co on ma? Co on ma? Aha. A więc to by było na tyle z tego odcineczka. To były trzy gierki, łącznie zrobiliśmy około 12 fragów, tak mi się wydaje, 12-15. No, widzimy się za tydzień z Fortnite'ikiem, z live'ikiem. Oczywiście będzie zapis live'a oraz będzie odcinek poświęcony tylko eventowi. Przed eventem też będą jakieś gierki ostatnie. Jest Eminem Fortnite i no to tyle.
Dziękuję bardzo za oglądanie. Siema!
Your phone ringing. Your phone ringing. Big boy, come pick up your phone. Why you no pick up your phone? Your phone ringing.